Dzień dobry Państwu. Adwokat doktor Krzysztof Sokołowski. Pozdrawiam Was w ten niedzielny wieczór. Niedziela niedzielą, późna pora także jest, ale jak sprawa niecierpiąca zwłoki, to pracować trzeba, nawet w weekendy. Ja dla swoich klientów staram się mieć zawsze czas. A sprawa jest tym razem pilna i bulwersująca. Otóż, proszę Państwa, małoletni uczeń szkoły podstawowej korzysta ze swoich konstytucyjnych praw do nienoszenia maski na terenie szkoły. I co robi szkoła? Ano załatwia mu postępowanie przed sądem rodzinnym. Proszę Państwa, o rzekomą demoralizację. Tak, proszę Państwa, korzystanie z konstytucyjnych praw to w tym kraju jest demoralizacja. Jeżeli to są, jest to zachowanie, które się nie podoba y, obecnej władzy, to wtedy jest to tak kwalifikowane. Proszę Państwa, nie damy się. Nie damy skrzywdzić naszych dzieci. Będziemy walczyć. Zrobimy wszystko, aby nasze dzieci ochronić przed takim nadużyciem władzy. Adwokat doktor Krzysztof Sokołowski. Dobranoc.